Nie traktuję żadnych swoich niepowodzeń biznesowych jako porażki, tylko lekcje życiowe. Dlatego przyglądam się sytuacji i wyciągam wnioski. Pisałabym bajki dla dzieci. Potraktuj strach jako twojego najlepszego przyjaciela. To by był kolor w kolorze magenty z dodatkiem ładnych, delikatnych motyli. Pieniędzmi. Są to kobiety nieidealne, po prostu zaakceptuj siebie taką, jaką jesteś i po prostu odczep się od siebie i nie szukaj żadnych kompleksów w sobie. I bądź boska. Na wszystko przyjdzie czas. Przede wszystkim zacznij słuchać siebie i nie słuchaj osób z Twojego otoczenia. Przede wszystkim w życiu nic nie musisz, ale możesz.